Cześć, z tej strony Edyta, Vegan T V, Zakręcony wege obiad. Zbliżają się święta, dlatego mam dla Was przepisy na to, co klienci kochają najbardziej, być może Wy też, czyli na boczniaki na różne sposoby, takie a la śledzie. Jednym z najbardziej lubianych dań właśnie z boczniaków, oprócz flaków, są boczniaki w oleju lnianym, takie imitujące śledzie. Ja dzisiaj pokażę Wam, jak je przygotowuję oraz zrobię też boczniaki w pomidorach z rodzynkami i boczniaki w śmietanie. Oczywiście wszystko to będą wegańskie dania. Będzie mi miło, jeśli skomentujecie, dacie lajka, zasubskrybujecie kanał. Dzięki temu pomożecie mi się rozwijać po dosyć długiej przerwie. Ja mam tutaj resztkę boczniaków prosto od producenta, które wykorzystałam właśnie przygotowując klientom boczniaki do zestawów świątecznych. Ale to są takie już malutkie, więc muszę je poprzebierać. Jak to zrobię, pokażę Wam, co z nimi dalej trzeba zrobić. Ogonki bywają trochę twarde, ale te ze sklepu nie mają ogonków. Oczywiście można je zjeść i świetne będą na przykład na zupę. Ponieważ będę chciała Was ugościć również flakami z boczniaków, zostawiłam sobie tutaj całkiem sporo, tu są i ogonki, i boczniaki. A na te, które dzisiaj przygotujemy, tyle mi wystarczy. Pamiętajcie, że boczniaki lubią wilgoć i to, że jest na nich na przykład biały nalot, to nie oznacza, że są złe. Oczywiście im świeższe, tym lepsze. Te są bardzo świeże, kruchutkie jeszcze i ja tych boczniaków prosto od producenta nie myję. Pierwsze, co trzeba zrobić, to oczywiście podzielić boczniaki na części. Mogą to być takie kawałki, w zależności od tego, jakie grube chcecie. Mogą być trochę cieńsze. Nie ma co do tego używać noża, bo naprawdę szybciej idzie rękoma. W ten sposób dzielicie wszystkie boczniaki na kawałki. Przyznam Wam, że bardzo chętnie sobie zrobię właśnie te boczniaki, dlatego że pomimo tego, że usmażyłam sześćdziesiąt kilogramów, no to praktycznie nic dla mnie nie zostało na święta. Jeśli nie jesteście wege i oburza Was to, że osoby, które nie jedzą mięsa, zastępują sobie właśnie mięso ryb boczniakami, to pomińcie proszę ten film, bo bez sensu, żebyście sobie czas marnowali. Chyba że chcecie się zainspirować i poznać coś nowego, bo naprawdę osoby, które są wege, nie potrzebują komentarzu typu, że lepiej zjeść sobie makrelkę.
Albo karpika, jak to niektórzy piszą w komentarzach do mnie. One nie muszą być jednakowej wielkości. No dobrze by było, żeby były podobne, bo wtedy będą się smażyć w tym samym czasie, czy też dusić. Wszystkie boczniaki będę dusić razem, a dopiero później podzielę je na te trzy rodzaje. Kilo czterysta. Ale ja zabieram do rodziny boczniaki, więc dla mnie będzie w sam raz. Wy możecie użyć tyle, ile po prostu znajdziecie w sklepie. Nawet z dwustu pięćdziesięciu gramów już zrobicie pyszne boczniaki na święta dla rodziny. Teraz będziemy nasze boczniaki smażyć. Potrzebujemy odrobiny oleju. Może nawet nie takiej odrobiny. Teraz po trochu będę przekładać boczniaki do garnka. Chcę, żeby najpierw puściły trochę wody, więc wrzuciłam odrobinę i teraz je posolę. One nie mają być chrupiące, tylko mają się udusić. Trochę się poddusiły, wrzucam resztę. Wrzuciłam wszystkie boczniaki. Teraz je mieszam, mieszam. Jeszcze dosolę, bo śledzie są przecież mocno słone. Dodam kilka kulek od razu ziela angielskiego. Dorzucam trzy liście laurowe. Można je przykryć i przez kilkanaście minut je dusić, tak żeby były miękkie. Boczniaki już prawie gotowe, a ja w tym czasie pokroję cebulę. Tutaj mam trzy cebule, bo takie trochę obkrojone. Pokrójcie je tak, jak lubicie. Ja je pokroję pół plasterki. Do boczniaków, które robię dla klientów, cebulę wrzucam na sam koniec smażenia albo mieszam ją z boczniakami Po usmażeniu, tak żeby ona była miękka. Więc zróbcie tak, jak lubicie. Jeśli lubicie surową cebulę bardziej, to dodajcie ją po usmażeniu do zimnych. A jeśli chcecie, żeby była bardziej miękka i robicie na przykład jeden rodzaj boczniaków, dodajcie ją później. Boczniakom już wystarczy. Wyłączam je. Boczniaki po usmażeniu wyglądają tak. Puściły trochę wody, ale zostawię je z nią. I tak jak mówiłam, jeśli lubicie, dodajcie teraz cebuli. Ja sobie spróbuję. Mm, idealne. Słone, ale to absolutnie nie przeszkadza, bo dojdzie tutaj jeszcze olej, śmietana i pomidory. Ja zrobię tym razem cebulę na surowo. Wstawię moje boczniaki do studzenia. Cebulę przerzucę do miski, żeby mi nie przeszkadzała. Do boczniaka a la śmietanie będzie mi potrzebne również jabłko. A do boczniaka w pomidorach rodzynki, które już się moczą. Wygodniej było jabłko obrać przed pokrojeniem w ćwiartki, ale zapomniałam. I jeszcze będę musiała zrobić oddzielnie pomidorowy sos do boczniaków w pomidorach. Jabłka pokrójcie tak, jak lubicie, jakbyście chcieli je zjeść. Przez moment się zastanawiałam, czy ich nie zetrzeć, ale stwierdziłam, że aż takich siekanych to nie chcę. Dlatego w taką dowolną kostkę, o, jedno nieobrane, to będzie dla mnie. Nawet dużo tego jabłka. Powiedziałabym, że bardzo dużo. Ponieważ bez sensu jest zimne boczniaki wkładać do ciepłej zalewy, stwierdziłam, że odłożę sobie jedną trzecią boczniaków, może nawet trochę mniej, bo jeszcze mi zostały te boczniaki w pomidorach, to jedyne, które mi zostały. I dorobię do nich zalewę w garnku. Przygotuję teraz boczniaki ze śmietaną, z jabłkami i cebulą. Moje półtorej jabłka, no bo trochę zjadłam. Wrzucam do miski. Do tego dodam, zaraz Wam powiem dokładnie, ile to będzie. Też półtorej cebuli. Można ją najpierw trochę nasolić, jeśli nie dodacie jej do boczniaków. Ja od razu dodam trochę pieprzu, bo boczniaki nie były pieprzone. Soli. No i dam do tego też koperek i szczypiorek. Jeśli nie lubicie, to oczywiście możecie nie dawać koperku. Tyle dodam. Szczypiorek też nie jest obowiązkowy.
Podaję Wam to, w jaki sposób ja przyrządzam takie boczniaki. Będzie dużo, dużo zielonego w nich. Teraz czekamy tylko na boczniaki, ale ja już zrobię tutaj tą omastę śmietanowo-jogurtową wegańską. Kiedyś była do kupienia świetna wegańska śmietana, która się nazywała Ukwaszona. Niestety teraz jej nigdzie już nie widziałam, więc użyję Kreamo kokosowej, całej. Użyję Alpro naturalnego jogurtu. On da trochę kwaśności. Też całego. No i zobaczę, jeśli będzie jeszcze taka potrzeba, to dodam śmietanki. Jeśli chcecie, żeby to było w takiej słodkiej śmietanie, możecie też użyć śmietany słodkiej Flora Professional. Mam dużo dodatków, więc być może tamta śmietanka też będzie jeszcze niezbędna, no bo jeszcze boczniaki tu dojdą. No tak, myślę, że to też otworzę. Nawet nie wiem, co to jest za śmietana. Do gotowania, ale myślę, że tutaj też spokojnie nam się przyda. Możecie dodać tą omastę, jak ja to lubię mówić, do boczniaków i dopiero doprawiać. Nie jest słone, ale nie będę na razie dosalać, bo boczniaki są słone, ale nie jest pieprzne, dlatego dopieprzę. Wiem, że w takich przepisach, w śledziach, w śmietanie jest też cukier. Ja nie będę dawać, bo mam tutaj słodkie jabłko i te wegańskie śmietanki są słodkawe w smaku. Moja śmietanka z cebulą i jabłkami sobie teraz poczeka, a ja przygotuję jeszcze pomidory. Na spód garnka wlałam odrobinę oleju, nie za dużo, bo tamte boczniaki też mają w sobie olej, i usmażę na nim jedną cebulę. Ja sobie, zaczynając ten film nagrywać, namoczyłam rodzynki. To są takie ogromne rodzynki sułtańskie. Było tu pół szklanki. Dobrze, żeby one były miękkie, więc możecie je moczyć trochę dłużej niż ja. Mm, pyszne. Przysmażę cebulę, do cebuli dodam przyprawy, rodzynki i przepyszny koncentrat. Rozgrzewam olej. Tutaj mam odłożone te boczniaki właśnie do tych w pomidorach. Wrzucę tutaj, nie wiem, może jedną pokrojoną cebulę. Chyba wyjdzie na to, że będę musiała dokrawiać cebulę do oleju lnianego. No na pewno. To wrzucę całą tą cebulę. I słuchajcie, ja ją wrzucę od razu z boczniakami.
Czyli jedną trzecią moich boczniaków usmażonych wrzuciłam do garnka. Wrzucam moje rodzynki. Może być ich oczywiście więcej. Nie ma ich aż tak dużo nawet. Daję się temu chwilę udusić. Teraz mój ukochany koncentrat pomidorowy. Najlepszy na rynku. I nie jest to reklama, ale jest naprawdę super. Całkiem sporo go dałam, pół słoika, bo on daje naprawdę przepyszny smak. No i teraz moje boczniaki z cebulą, rodzynkami muszą się w nim udusić. Możecie użyć oczywiście innego koncentratu. Jeśli chcecie go rozrzedzić, to możecie również dodać do niego wody. Zapomniałam o bardzo ważnym składniku, czyli goździkach. Wrzuciłam dziesięć goździków. I słuchajcie, jeszcze do tego również cynamon. Ponieważ to jest trochę gęste, ja odrobinę wody doleję gotowanej. I tak jak mówiłam, szczypta cynamonu. Szczypta, czyli w moim przypadku tyle. Jak będzie potrzeba więcej, to też go dodam. Ja lubię, żeby one były takie korzenne i właśnie takie robię dla klientów. No i jeszcze jeden ważny składnik. Jeśli lubicie, możecie dodać też majeranek. Ale nie zapominajmy o pieprzu. Ja to robię już tak trochę na czuja, bo gotując tyle lat dla klientów, no po prostu wiem, ile czego dodać. Ponieważ boczniaki już się ostudziły, mogę je podzielić. Część zostawię do tych, które będą zalane olejem lnianym, a część włożę do mojej śmietanki. Może to zrobię tak pół na pół. Tutaj włożę bardziej bez tej wody z boczniaków. Zostawię ją do tych lnianych. Słuchajcie, jest jeszcze jeden składnik, którego ja nie daję klientom, dlatego że nie każdy lubi, ale jeśli chcecie podbić jeszcze smak, żeby był bardziej morski, możecie dodać do środka glony. Ja dodam trochę glonów, czyli tych do sushi. No i jeszcze dam odrobinkę. A to razem z liśćmi, z zielem zostawię. Te w pomidorach się studzą.
Ale będzie wyżerka fantastyczna, boczniakowa. Jestem ciekawa, które Wy byście najchętniej zjedli. Teraz ważny składnik do moich boczniaków w oleju, czyli majeranek. Rozcieram w palcach trochę majeranku. Do tego dodam też odrobinę musztardy. Daję czasami sos sojowy, więc to jak już lubicie, ale boczniaki są dosyć słone, więc no niekoniecznie trzeba dawać ten sos sojowy. I tutaj mam świeżo wyciskany przez nas olej lniany. I teraz zalewamy boczniaki olejem lnianym, tak żeby były przykryte nim. Wzięłam cztery glony i podzielę dwa tu, dwa tu. Możecie je zmielić, a możecie je pokruszyć. To jest całkiem sporo. Nie dość, że olej lniany daje takiego smaku rybiego, nie oszukujmy się, takie jest, to jeszcze do tego te glony. Zaraz spróbujemy, czy trzeba doprawić, czy jeszcze oleju dolać. Jak je zmielicie na drobno, to ich nie będzie widać, będzie taki tylko pył, a dodadzą smaku. Tylko trzeba uważać, bo się bardzo pylą wtedy. Trzeba je dobrze wymieszać, bo one się lubią sklejać ze sobą. Witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj drugi dzień od zrobienia boczniaków. Dałam im trochę czasu, żeby się przegryzły. I teraz będę próbować, jak smakują na drugi dzień. Oczywiście im dłużej poleżą, bez przesady z tą długością, tym są lepsze. Pierwsze będą te w oleju lnianym z musztardą, glonami. Sekretem jest tutaj ten świeżo wyciskany olej lniany. Mm. Przepyszne. Mój faworyt ostatnio, czyli te w pomidorach. Uwielbiam ich słodycz. I coś, czego nie robiłam wcześniej dla klientów, czyli boczniaki w śmietanie z jabłkiem, koperkiem i szczypiorkiem.
Na ten moment moim faworytem są te w śmietanie, bo te już robię od wielu, wielu lat, więc trochę mi się przejadły, chociaż robię tylko dwa razy do roku, ale bardzo dobrze znam ich smak. W pomidorach też są super, w oleju też są super, ale ja jednak wybieram te w tym momencie. Dajcie znać w komentarzu, które Wy byście wybrali, które byście najchętniej zjedli. No i oczywiście, jeśli przyrządzicie je, dajcie mi znać, jak Wam smakują. Będę wdzięczna za Wasze lajki, komentarze i subskrypcje. Do zobaczenia!